Witajcie widzowie na moim kanale. Dzisiaj ogramy sobie gierkę Radiant Resident. Czyli będziemy musieli przetrwać dosyć długo w bunkrze. Na razie tą cutscenkę wam tutaj pokażę. Dzisiaj dwóch strzela. Ostatecznie skończy się tak, że ten system tutaj wykryje, że jest jakiś atak nuklearny i musimy się jak najszybciej schować.
We interrupt this program. This is a national emergency.
No.
Important instructions will follow.
I mamy teraz minutę, żeby coś przygotować. Więc ja jestem gotowy. I na razie jem popcorn. I od razu biegnę do tyłu, żeby schować jak najwięcej rzeczy. Uwaga. Co to jest? Nie wiem, co to było, ale bierzemy te rzeczy. I musimy odłożyć. Okej, bierzemy jak najwięcej. Uwaga. Nie ma tutaj nic w kącie. Kurczę, kurczę. Dobra, mam to jedzonko. Ostatnie rzeczy, ostatnie rzeczy. Niestety, ja już się chowam. Co mogłem, to wziąłem. Mam jakąś pałkę, to mogę kogoś capnąć. Nie wiem, co <laughs> robiłem, ale okej. No niestety eksplodowało wszystko. Mamy takie rzeczy i pewnie będziemy musieli wykonać jakieś zadania. Ej, ogólnie najpierw zazwyczaj jak tak gram, trzeba wziąć rzecz. Taką jak patyk. Niestety nie mam żadnej siekiery ani nic. Ale powinienem mieć to. A nie wiem, czy to jest jakaś instrukcja? W każdym razie, tutaj mam dużo wody. Mam jakąś apteczkę, więc powinienem przeżyć. Trzeba się tu. Ogólnie to jest zdrowie, trzeba spać. No to, co robicie normalnie. Trzeba się też myć, trzeba robić te zadania i sprawdzać wenty, bo mogą się tam jakieś nieprzyjemności. Tutaj na przykład mamy kamerę. Coś tu mamy? Musimy tutaj klikać, żeby nam tutaj mogą wejść do nas jakieś postacie. Chyba jak nie będziemy klikać.
Na razie nikogo tutaj nie widzę. A to dopiero pierwszy... Kurczę. Dobra, mam to. Sprawdzamy wenty. Na razie nic tu nie widzę. I to raczej będzie taka gra typu właśnie, że zawiesiłem się. Tutaj będziemy się ciągle sprawdzać, czy aby na pewno coś się tutaj nie robi. A tutaj musimy naładowywać to, żeby się nie rozładowało. Tutaj taką... Jest, udało się. Mamy. Drugi dzień. Drugi dzień. Słuchajcie. Tą muzykę to ja po prostu uwielbiam. Dobra, na razie w wentach nic nie widzę. Bateria tam chyba ok. Kamer też nic nie widzę. Musimy tutaj naładować to. Tutaj będą właśnie takie minigry. Naprawdę ja tą mychą tak spamuję, że aż pewnie to słychać. Dobra. Znaczy, jakieś robaki? Nie wiem, o co chodzi. Ale mam fasolkę chyba. Fasolkę po bretońsku. Dajcie znać, czy lubicie. Dobra. Mamy tutaj jedzenie, ale jedzenie jest tak do połowy i picie. Ale spanie. Trzeba tutaj spać. O Jezu, coś... Oj. Kartki. Musimy tutaj chować do kosza. To jest nasze zadanie. To spadasz dosyć szybko. Dobra, ej, to było łatwe zadanie, naprawdę. Sprawdzamy wenty. Ogólnie zazwyczaj jak się gra w więcej osób, to jest łatwiej, bo jedna osoba patrzy się na kamerę, jedna zarządza tablicą, to zostaje jedzenie i tak dalej. Jedna sprawdza, ile ktoś ma głodu. Na przykład jedna sprawdza wenty, jedna naprawia jakieś rzeczy, a jedna się na przykład bije z jakimiś osobami. No tak w szóstkę to tutaj da się coś zrobić dobrego. Czwórkę też, to już ktoś musi mieć dwa zadania. No i da się przeżyć dosyć długo. Ja tam nie wiem, jaki mam rekord nawet. Ale dzień trzeci. Ja bym chciała przetrwać przynajmniej 2 tygodnie. To bym bardzo szczęśliwy. Ale to jest dosyć ciężkie. Ogólnie bym poszedł za chwilę spać. Na razie nic się tu nie psuje, ale kamera.
Uwaga. Coś to musimy poklikać. Ogólnie bardzo chciałbym to już naprawić. I nie jest z tym problemu potem. Więc chciałbym to bardzo szybko wykonać. Dawaj. Jest. Dobra. Jestem zadowolony. Tutaj nic nie widzę. Nie no, ogólnie to jest tak jak FNAF trochę. Ojej, już mi ktoś tu. Już. To jest stalker, jakiś stalker mnie ludzie atakuje. Czekajcie, charge, muszę charge'ować. Moment. Jest. Zaraz tutaj zamknę jakiś vent. Jak ktoś będzie tutaj stalkować. A mam nadzieję, że nie będę potrzebować zamykać ventu, bo powietrze muszę mieć. Kto mnie tu? O ty dziadu jeden! Jak go pacnę, no to... Nie, ja bym się nie tradował. Co tu robisz, stalkerze obsrany? Już się nie ma. Nie no. Naładowane jest to. Teraz tutaj potrzebowałbym coś zrobić i trochę zrobić sobie przerwy. My name is Jerry Everson. Bombs drop. Okej. Nie chcę tego czytać. Ale pewnie ma jakiś problem do mnie. Czekaj, fire. Nie. Muszę naprawić. Przecież naładowałem, no. Kamera. Kamera. Nie no, jest załadowana. Jezu, close vent, close. Ten dziwak. Nie wierzę. On tu przyszedł, jeszcze jakiś ten. Tylko nie oni, ja pierniczę.
Nie. Sobie sam zarób. Super. Ja tam się nie boję. Albo dobra, boję się. Super. O. Czekajcie, bo ja tutaj muszę ich pokonać. Ach, jak ja nie lubię ich. Ja nie lubię, jak ktoś mnie tutaj denerwuje. Już się zaczyna. Muszę się uleczyć, no przecież. Muszę też... Co jest? 13 sekund to jest dużo. Jest. A! Co to jest? Ja takiego czegoś nie chciałem. Nie wierzę. Tak. Ja po prostu nie wierzę. Nie mam spraya. Musimy zamknąć. Nie. Nie. Close band. Mam mało powietrza, zaraz się uduszę. Nie. Dobra, już się wytraduję się, tylko zostaw mnie, proszę. A. No to fajnie. Długo potrwało to. Ile miałem dni? No to tydzień. Niestety nie udało się tyle, jak chciałem. Jak widzicie, gra jest straszna, ale myślę, że z znajomymi byłoby łatwiej, więc na pewno uda mi się, jeżeli chcecie, z Pianką lub też Weroną zagrać. Myślę, że to jest to możliwe i do osiągnięcia. A ja się żegnam. Bye.